Witamy serdecznie po ostatnim spotkaniu drugiej kolejki strefy sześć. Mecz R D K Szewnica kontra charyzmatyczna drużyna organizatora Lambada. Jest z nami Łukasz Trąbiński. Witam Cię, Łukasz.
Witam serdecznie.
Drużyna łatana na ostatnią chwilę, natomiast szczerze mówiąc, oglądając to wszystko z boku boiska, zapisując te statystyki, muszę powiedzieć, że jest w tej drużynie naprawdę duży potencjał.
Szczerze myślę, że tak, tylko musimy złapać tego zgrania, bo pierwszy raz się widzieliśmy co niektórzy. Chłopaki z e, A K S Zły, chyba tak, jeśli dobrze wiem, przyszli. I dobrze grają razem, grają razem, coś ciekawego.
Tak, A K S Elektro to było, tak.
A my musimy jak, jak pograć razem z nimi. W sensie wejść z nimi w jakieś ustawienie, bo to jeszcze nie wchodzi razem tak jakby w zgranie.
No, no to jest taka, wiesz, no.
Nie bronimy całego...
Ale były momenty, musisz przyznać, że mimo braku w ogóle wspólnych gier ze sobą, w tym składzie personalnym, to naprawdę przyjemnie się oglądało. Widać było nie tylko wybieganie, nie tylko harducha, ale też dużo umiejętności techniczne.
E, tak, szczerze chłopaki byli pewni siebie, co lubię na boisku. E, to nie jest ele- bycie elektrycznym i oddawanie piłki byle jak, byle gdzie. Próbowali ją przytrzymać przy nodze i próbowali grać coś, coś ułożyć z tego, tak? I to było przyjemne dla oka. Szkoda, że, tak jak mówię, pierwszy mecz, dlatego szkoda, że nam nie wyszło.
No, siedem cztery, siedem cztery nawet.
siedem trzy. Oddaliśmy, od, siedem cztery. Oddałem bramkę pierwszą.
Nie, nie zabieraj bramki Robertowi Biskupskiemu, który no, czekał na tą bramkę ładnych parę lat.
E, Roberta, Roberta, tak.
Natomiast no, mówiąc szczerze, wydaje mi się, że jedyne, jedyne, czego wam dzisiaj zabrakło w tym spotkaniu, to być może dwóch zawodników na zmianę.
Być może, bo już w drugiej połowie można było to zauważyć, że już oddychaliśmy trochę rękawami co niektórzy i zmiany były coraz częstsze, bo, bo nie mogliśmy złapać oddechu. Eee, więc tak, może przydałoby się tych dwóch.
To na pewno. Były takie momenty, że trochę nerwowości na boisku było między tobą też a Robertem, który notorycznie powtarzał, panowie, wykorzystajmy swoje szanse, bo tych sytuacji w momencie, kiedy było cztery trzy, schodziliście do przerwy z wynikiem trzy cztery z waszej perspektywy, no to w drugiej połowie, na samym początku, to wy mogliście wyrównać, wyjść na prowadzenie, natomiast ten mecz potoczył się zupełnie inaczej.
Powiem szczerze, taki był plan. To, że wyszło inaczej, to nie wiem, czy nasze gapiostwo, czy po prostu to, że chłopaki uderzyli pierwsi, ale mieliśmy strasznie dużo sytuacji, które powinniśmy wykorzystywać. Lepiej, lepszych bądź gorszych, ale powinniśmy je, je jednak wykorzystywać, bo skoro mamy piłkę na linii i strzelamy z metra w słupek albo w bramkarza, to nie jest dobrze.
O, tam były takie dwie spektakularne wręcz interwencje bramkarza w jednej akcji.
Bardzo ładnie się ułożył tam.
Natomiast trzeba chyba też oddać Szewnicy jakby klasę, wydaje mi się, jednego zawodnika. Nie chciałbym teraz deprecjonować tego zespołu, natomiast Adam Michalik, no ten zawodnik dzisiaj siał spustoszenie.
Młody, blondyn na przodzie, tak?
Tak, z numerem dziesięć.
Tak, bo nie kojarzę wszystkich zawodników.
Z numerem dziesięć ten, który tam mocno szarpał.
Tak, to poka- pokarał mnie dwoma strzałami po długim.
E, I właśnie z tym kłóciliśmy się z Robertem a propos ustawienia bramkarskiego, ale obaj jesteśmy charakterne typy, to przejdzie, może na następny mecz będziemy się kłó- zamiast kłócić, grać.
No właśnie, ma, mamy nadzieję, że na następny mecz tutaj Robert no wręcz jest pełny nadziei.
Znaczy chyba nie zostanę powołany, jak widzę, jak Robert macha.
Znaczy powiem ci, jak nie zostaniesz powołany, to Robert nie będzie dysponował składem zespołowym, także tutaj wszelkie atuty i prawo decyzji jest w twoich rękach. To co, za tydzień wspomożesz charyzmatyczną drużynę Lambady?
E, jeśli nie nałożył mi się mecze, zdecydowanie tak. Trzeba będzie pomagać tutaj chłopakom i samemu tutaj ćwiczyć, bo muszę się ustawić do tego boiska. Osobiście go nie przepadam za nim. Trudno mi się tutaj ustawia, ale nie będę zwalał czegoś na boisko.
Słońce przeszkadzało?
Nie tyle co słońce, powiem ci szczerze, że ten Orlik jest dla mnie charyzmatyczny. Nie wiem, nie mogę wyczuć bramki, tak te dwie po długim, nie mogę po prostu.
No to mamy nadzieję, słuchaj, pewnie wspólnie tutaj wszyscy oglądający i koledzy z drużyny, że już z kolejnym spotkaniem to czucie boiska, czucie meczu będzie coraz większe.
Z każdym następnym musi być większy.
Tak, no i oczywiście co, życzymy powodzenia i widzimy się za tydzień.
Dokładnie, mam nadzieję, że z pozytywnym wynikiem.
Oby, oby, do zobaczenia.
Oby. Do zobaczenia.